Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj przyjdę do Was z vlogiem zakładania aparatu ortodontycznego. Tak, będę miała w końcu aparat, w ogóle mega z tego powodu się jaram, cieszę się, ale też z drugiej strony się stresuję, ponieważ boję się, że będę miała ten ból, o którym tak wszyscy mówią. Niektórzy chociaż mówią, że ich nic nie bolało, niektórzy też mówią, że strasznie ich bolało, że ten ból był nie do zniesienia, że byli cały czas na tabletkach i jednak się trochę boję, że też będzie mnie tak bolało. Miejmy jednak nadzieję, że nie, że jak już coś, to ten ból będzie taki minimalny, <laughs> naprawdę. I też mogę Wam w sumie powiedzieć, że przed założeniem tego aparatu miałam w sumie dość sporo wizyt, naprawdę bardzo dużo, bo był jeden ząb, który nie chciał wypaść i w końcu wypadł, wyrósł nowy i jestem gotowa na założenie aparatu. W ogóle jak byłam Baby Victoria, to moje kuzynki miały aparat i ja takie, ja też chcę aparat, ja też chcę aparat, ja też chcę aparat, będę miała aparat, na pewno będę miała, będę no gdzie, ja też chcę aparat, no bo fajnie to wyglądało i tak mega mi się te aparaty podobały u moich kuzynek, no i wiadomo, ja też chciałam i będę miała. Tak, dzisiaj jest dwudziestego kwietnia, wtorek i dokładnie za tydzień, dwudziestego siódmego kwietnia, będę miała aparat. Mega się z tego powodu jaram, no naprawdę, ale ja w ogóle nie mogę w to uwierzyć, że ja w końcu będę miała aparat, nie mogę sobie wyobrazić w ogóle, jak ja będę funkcjonowała, jak ja będę w tym wyglądała, w ogóle nie, ja, ja naprawdę nie mogę się doczekać, by zobaczyć, jak ja będę w tym wyglądała. Mam nadzieję, że jakoś nie strasznie komicznie. Więc tak, w ogóle mam też już wybrane gumeczki na sam początek, ale to zobaczycie później. I wczoraj miałam taką jeszcze ostatnią wizytę przed założeniem aparatu, taką wizytę zapoznawczą o higienie, o tej całej diecie, co mogę jeść, a co raczej unikać. I podczas tej wizyty dostałam taki zestaw. Tak, tutaj mam taką torebeczkę i teraz Wam pokażę, co tutaj jest. I w tej torebeczce mamy taki jakby zestaw startowy, taki mega fajny, żółty, słodziutki. W każdym razie wyjmę sobie te rzeczy, by było mi je łatwiej pokazać. Okej, i może zaczniemy od czegoś takiego jak przewleczki do nici dentystycznej i tutaj od razu mam też nić dentystyczną. E, mogę Wam powiedzieć, że ja w ogóle z nici dentystycznej rzadko korzystałam. W ogóle praktycznie nie korzystałam, nie wiem, jakoś nie umiem się tym posługiwać i wiadomo, że jak będę miała aparat, to to jednak będzie utrudnione, tak? I do tego są takie specjalne przewleczki, żeby tą nić jednak przewlec poprzez ten aparat. Nie wiem, jak to w ogóle mogę nazwać. Pani mi pokazywała, jak to się robi, ale wątpię, że to ogarnę, a jak już ogarnę, to naprawdę będzie dużo prób i skończy się to źle, że będę miała nić dentystyczną wokół aparatu. Kolejna rzecz to jest taka klepsydra do mierzenia czasu, ile myjemy zęby. Następnie mamy taki wosk i to jest wosk Wosk ortodontyczny. I ten wosk służy do tego, że jak mamy ten aparat i na przykład on nas tak jakoś obciera w policzek czy coś w tym stylu, to w to miejsce bierzemy taką kuleczkę tego wosku, troszkę ugniatamy i dajemy na ten aparat, żeby jednak nic się tutaj nie zadrapywało. Tak. Następna rzecz to jest szczoteczka. Szczoteczka jak szczoteczka, nie mam tutaj zbytnio co do omawiania. I następna rzecz to jest taka mini szczoteczka. Gdzieś czytałam w internecie, że to jest taka szczoteczka turystyczna. Mega, mega fajna. Po prostu wkłada się do torebki, plecaka i elegancko się idzie. Następnie mamy, nie wiem jaka to jest dokładna nazwa, szczoteczka międzyzębowa, chyba tak. I to jest coś takiego, żeby po prostu ten brud pomiędzy aparatu po prostu wyczyścić, tak. I ostatnia rzecz, czyli coś, co zawsze chciałam, jak byłam mała, czyli takie lusterko. Nie wiem, czemu w sumie to chciałam, nie wiem, po co mi to było, w każdym razie to jest takie po prostu lusterko. Lusterko dentystyczne, tak. I jeszcze tutaj były mm, ulotka właśnie, e, jakie pasty używać, takie inne. I też miałam tutaj taki długopis. I taki cute po prostu <laughs> breloczek, mega słodziutki, to jeszcze z tyłu. I ta minka, no to jest coś genialnego, naprawdę. I w ogóle jeszcze pani mi też powiedziała, że mega fajną rzeczą jest coś takiego jak irygator. Irygator, tak. I to jest po prostu takie urządzenie, które dozuje taką wodę pod ciśnieniem i ta woda Wam, wiecie, wymywa ten brud spod aparatu. Powiedziała, że to jest mega fajne, szybkie, więc tak. I po wizycie byłam w Rossmannie i wydaje mi się, że coś w tym stylu, takie rzeczy typowe do zębów, takie jakieś różne szczoteczki tam widziałam i te takie możliwe też irygatory. No i dobrze myślałam, było to urządzonko, tak. I było w ogóle, tak mi się fartnęło, z, na promocji było ze stu dziewięćdziesięciu złotych, czy tam stu dziewięćdziesięciu dziewięciu na sto trzydzieści i zobaczymy, jak w ogóle będę to używała. Mam nadzieję, że jakoś łazienka przetrwa. Pani mi mówiła, że podczas tak pierwszych, pierwszych, jakby to nazwać, podczas pierwszego używania ta łazienka będzie schlapana cała wodą. No nie powiem, ja mam zdolności do robienia bałaganu, <laughs> więc zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie myślę, że to po prostu ułatwi sytuację, więc tak. I też wczoraj miałam zęby piaskowane, czyli mam teraz takie piękne, bielutkie. No dobra, może nie bielutkie, ale są takie, tak jak to pani powiedziała, w naturalnym kolorze zębów. Tak, mega mi się teraz podobają. Nie wiem, czemu i teraz się tak chętnie jakoś uśmiecham. I też e, mam takie jakby gumeczki pomiędzy zębami tutaj z tyłu. Są to takie gumeczki, które mają rozszerzyć tą szparę pomiędzy zębami, żeby łatwiej było założyć ten taki pierścień, na którym ten cały aparat będzie. I mogę Wam powiedzieć, że pani mi mówiła, że dużo osób mówi, że Że po prostu to jest najgorsza rzecz podczas tego całego leczenia i też się trochę tak zraziłam do tego, ale stwierdzam, że to nie jest w ogóle takie złe. Z jednej strony odczuwam, że to mam, nie wiem czemu, pani mówiła, że tutaj jakoś luźniej weszło, to może dlatego, nie wiem. A z tej strony w ogóle nie odczuwam. Wczoraj wieczorem mnie to bolało, bo jednak troszkę za, ym, zagryzałam i to się tak, wiecie, bardziej ta gumeczka się tak przesuwała do tego dziąsła, dlatego mnie bolało, więc jak będziecie mieli coś takiego, to pamiętajcie złote rady <laughs> cioci szkieletonki. Nigdy tak nie róbcie, jeśli chcecie, żeby was nie bolało, naprawdę. Ja teraz w ogóle nie zagryzam i mnie to nie boli. W ogóle podczas tego całego piaskowania ja naprawdę wyglądałam okropnie. Moja mama się ze mnie śmiała, rozumiecie to? Ona siedziała tam na stołku i ona się ze mnie śmiała. Ja naprawdę wyglądałam okropnie. Miałam jakąś taką, taki, takie coś, <laughs> jakby taka maska na twarzy. To jest coś w tym stylu, jak są te takie maseczki pielęgnacyjne, te takie w płachcie, to miałam taką białą taką na twarzy, miałam takie stylowe okularki, naprawdę bardzo modne. Miałam jeszcze coś takiego do buzi wsadzone, nie wiem czemu mi się to skojarzyło z rybą, nie było to wygodne ani trochę. Wiem jeszcze, o czym mogę Wam powiedzieć, o rzeczy, przed którą się najbardziej stresowałam, a jest to pobieranie wycisku. Ja się przed tym tak strasznie stresowałam. Dużo osób mówiło, że miało odruchy wymiotne, że to było okropne, że kilka razy było pobierane, bo nie mogli wytrzymać. I się przed tym tak stresowałam, kilka minut przed tym wszystkim się telepałam jak galareta. Tak, może to się wydaje śmieszne, ale tak było, naprawdę. Ale mogę Wam powiedzieć, że nie było aż tak źle. Najpierw miałam jakieś foremki wsadzane do buzi, by dopasować rozmiar. No i jak już przyszło do rzeczy, to pani nałożyła tą masę na tą foremkę. I ta masa była takiej w ogóle śmiesznej konsystencji, bo ona była taka jakby śliska i ciężka. I to chyba już w sumie wszystko z takich rzeczy przed założeniem aparatu, więc widzimy się dwudziestego siódmego kwietnia, kilka tam po prostu godzin przed założeniem aparatu. Okej, a więc widzimy się za tydzień. Bye! Hejka! Dzisiaj jest dwudziestego siódmego kwietnia, czyli dzień, w którym będę miała zakładany aparat. Ogólnie mam teraz taką piętnastominutową przerwę, ponieważ pani wcześniej skończyła polski, więc po prostu mam wolne tak jakby. E, za chwilę będę miała chemię, później biologię i angielski. Sprawdzian z angielskiego jeszcze przy okazji. Mam nadzieję, że mi dobrze pójdzie. No i już po tych lekcjach będę miała zakładany aparat, więc w ogóle ja nie mogę w to uwierzyć, że będę miała w końcu aparat. To jest takie dziwne jakby uczucie, więc tak, jeszcze przed chwilą sobie zrobiłam taką e, lemoniadę.
Tak, na lekcję, więc mam lemoniadę i sobie czekam na kolejną lekcję, więc widzimy się już później. Ja mam teraz przerwę obiadową i za chwilę będę miała angielski. Mogę Wam powiedzieć, że stresuję się trochę, tak troszeczkę, naprawdę, nie no, na maksa się stresuję. Tym sprawdzianem mam nadzieję, że nie będzie jakiś trudny, też będzie na testoportal, ja naprawdę tego testoportalu tak nie lubię. Mam nadzieję, że jednak nie będzie trudne, no i odezwę się do Was, jak już napiszę sprawdzian. Ja już jestem po teście, myślę, że chyba poszedł mi dobrze, jeszcze wyników nie mamy, pani dopiero będzie to oceniała. W sumie z jednej strony dobrze, bo przynajmniej to pani będzie oceniała i nie jest tak, że po prostu jest odpowiedź automatyczna i że tam na przykład się kropki nie dało i już tego punkta nie mamy, więc w sumie nawet spoko. Zobaczymy, jak mi poszło, no i teraz będę się powoli szykowała, no i będziemy wyjeżdżać, więc mega super, ja nie mogę się po prostu doczekać, jak się zobaczę w tym aparacie, to będzie coś pięknego, zobaczycie. Ostatnie mycie przed założeniem aparatu zaliczone, więc jestem gotowa już na założenie. Ja nie mogę w to uwierzyć po prostu, że ja będę miała aparat. Dobra. <laughs> Okej, więc wyruszamy w drogę. Ja już wróciłam od ortodonty i jest teraz godzina dokładnie szesnasta czterdzieści pięć. Mogę Wam powiedzieć, że aparat miałam zakładany tak równo o czternastej piętnaście, a tak jakby zakładanie skończyło się o czternastej, tak czterdzieści osiem, czyli tak no pół godzinki. No i mam już aparat na sobie i <laughs> już Wam pokazuję, jak ja wyglądam. <laughs> Uwaga, uwaga. Tak, wyglądam po prostu... <laughs> Ja w ogóle, to jest takie dziwne uczucie, ma się tak jakby strasznie dużo w tej buzi, tak naprawdę to jest takie coś dziwnego, po prostu jakby druty ma się w buzi, więc nic mnie na razie nie boli. Podczas zakładania też mnie nic nie bolało, w ogóle nie bolało, po prostu tak jakby... <laughs> Mnie w ogóle nigdy nic nie bolało, chociaż też dużo osób mówi, że na drugi dzień boli, więc zobaczymy, zobaczymy, czy będzie mnie bolało. Jak coś, to Wam powiem. Też mogę Wam powiedzieć, że już tak jakby myłam zęby tym irygatorem i chyba stwierdzam, że najlepsza moja życiowa decyzja to było to, że pierwszy raz jak to użyłam, to tak jakby przy wannie, bo faktycznie to na maksa tak pryska tą wodą i jednak myślę, że jakbym to myła tak normalnie przy zlewie, to źle by się to zakończyło. Całkiem spoko się tym myje dość szybko, więc mega fajne urządzonko. Oczywiście Wam polecam, jeśli macie aparat. I no, <laughs> w ogóle mogę Wam powiedzieć, że mam niebieskie gumeczki. Tak. Takie dziwne uczucie jest. <laughs> Okej, ja idę teraz robić lekcję, bo jeszcze nie robiłam, więc tak. Ale to fajnie wygląda. <laughs> Jest już wieczór, godzina dokładnie dwudziesta dwadzieścia sześć i mogę Wam powiedzieć, że dalej nic mnie nie boli. To w sumie chyba jest nawet i dobrze. Dużo osób mówi, że na drugi dzień zaczyna ich boleć, więc zobaczymy, jak będzie jutro. Mam nadzieję, że jednak nie będzie boleć. Nie mam założonego zameczka na jeden ząb, jest to dwójka, tak? Ponieważ on rośnie tak krzywo, to jest po prostu coś okropnego. On jest tak jakby od, odwrócony, odwrócony, obrócony o sto osiemdziesiąt stopni razem z korzeniem, czyli zamiast rosnąć tak, co nie, to on rośnie tak o. Tu jest przód, ale on rośnie tak, nie? Bez sensu, no ale sobie tak umyślano, to tak <laughs> jest. Po wizycie u ortodonty byłam jeszcze na takich jakby miękkich zakupach. Kupiłam w miarę takie miękkie rzeczy do jedzenia, ponieważ pani powiedziała, że podczas tych pierwszych dni z aparatem lepiej sobie takie miękkie jedzenie kupić. No i tam kupiłam jakieś musy, nie wiem, jogurty. Będę jadła owsianki, płatki z mlekiem. W sumie jest dużo takich miękkich rzeczy, na przykład paluszki rybne, frytki. Jest dość sporo takich miękkich rzeczy, na przykład też donaty ja dzisiaj na przykład jadłam. Więc odezwę się już do Was po prostu jutro, jak już będę coś odczuwała lub nie, więc widzimy się jutro. Hejka, witam Was w kolejnym dniu i dzisiaj jest czwartek. Wczoraj się do Was nie odzywałam, ponieważ nie miałam za bardzo czasu, ale w sumie będę mogła Wam teraz porównać wczorajszy i dzisiejszy dzień, co po prostu odczuwałam, więc tak. I może zaczniemy właśnie od wczorajszego dnia, to był pierwszy dzień od założenia aparatu i mogę Wam powiedzieć, że rano się obudziłam i trochę mnie bolał ten ząb, na którym mam założony pierścień, ale akurat z jednej strony, bo z drugiej akurat mnie nie bolało, więc nie wiem, dziwna sytuacja. Myślałam, że z dwóch stron będzie mnie jak już coś bolało. I też lekko mnie bolały te dwa pierwsze zęby z przodu, ale tam po jakimś tam czasie po prostu przestały boleć, a tak to ten jeden ząb bolał przez cały dzień. Też mogę Wam powiedzieć, że podczas jedzenia się zahaczyłam i mam małą ranę, więc tak, ale to była jednorazowa sytuacja, bo też jadłam wcześniej i akurat nic się nie stało, więc po prostu był jak, to jakiś taki niefart, tak. Więc podsumowując wczorajszy dzień, bolało, ale nie było aż tak źle. Teraz przejdziemy do dzisiejszego dnia. Mogę Wam powiedzieć, że rano się obudziłam i myślałam, że będzie mnie znowu wszystko bolało. Miałam takie chwilowe uczucie, że tak, tak samo, nawet i gorzej, ale nie. Właśnie bolało mnie nawet i mniej. Ten ząb mnie przestał boleć przy gryzieniu. Słyszałam, tam czytałam na różnych stronkach, że po prostu do tygodnia i się już zacznę przyzwyczajać do tego. No i ta rana, no to wi- wiadomo, jednak jeszcze troszkę tam obciera te, te druciki, tak, ale nakładam ten wosk. Ten wosk jest naprawdę mega przydatny do właśnie przyklejania sobie tego czegoś na, na e, druciki, żeby nie obcierało, więc to jest mega super rzecz. Sobie jeszcze je domówiłam, jakieś tam chyba dziesięć sztuk i różne smaki, więc tak. <laughs> No i w sumie mogę Wam powiedzieć, że nie boli aż tak, jak myślałam, jest całkiem nawet spoko, myślałam, że będzie gorzej. I to jest w sumie chyba takie całe podsumowanie, nie mam za bardzo co tutaj jeszcze dogadać, więc tak, to będzie już raczej na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, no i widzimy się w kolejnym w aparacie znowu, więc bye!